Witam, jakoś tak już jesiennie się zrobiło szybciutko. Nasturcje, kwiaty, które zawsze mi się tak kojarzą właśnie z jesienią, późnym latem. W tym roku udało się, że urosły w doniczkach. Gleba coś im nie odpowiadała. Ale najlepszym hitem jest to winorośl, winogrona na magnolii. Już kiedyś wspominałam, same sobie tutaj zrobiły altanę, takie przejście. I fajnie to teraz wygląda. Plus owoce, schronienie, dojrzewające kiście. Ekipa przyszła już z kotami, także psy je serdecznie pozdrawiają. A ja już wracam do rodziny. Pozdrawiam serdecznie.